Cześć! Ja jestem Ber Gar, a dzisiaj czas na rozstrzygnięcie spinningowego konkursu. Jest to jak na razie największy konkurs na moim kanale, wzięło w nim udział około 100 osób. Teraz będą ludzie mieli większe szanse, ponieważ zwyciężą 3 osoby. Film, w którym ogłaszałem ten konkurs, macie tutaj, no i tam, więc za pierwsze miejsce jest nagroda największa, za drugie mniejsza i za trzecie też mniejsza, ale i tak te nagrody są spore.
Wygranym jest ten piesek, zwycięża on wszystkie miejsca.
Losy mam tutaj w tej pięknej misce i będę losował w tradycyjny sposób, czyli po prostu będę wylosował osoby stąd. Więc losy mam tutaj i teraz nie patrząc będę losował osoby. Więc teraz już bez cięć losujemy zwycięzcę pierwszego miejsca w spinningowym konkursie. Więc nic nie widzę, nie patrzę, nie wiem, kogo wylosuję. Jakaś taka karteczka, na której napisany jest Kuba Kiciński. Więc Kuba, jesteś zwycięzcą pierwszego miejsca w tym konkursie spinningowym. Ja odpiszę do ciebie na mailu i poproszę o twój adres i mam nadzieję, że podasz prawidłowego. Jak podasz go, to wtedy wyślę ci paczkę, więc gratuluję, lecimy dalej. Więc lecimy dalej, teraz losujemy zwycięzcę drugiego miejsca. Zobaczymy, kto to będzie. Losuję karteczkę. Jest to Manta Elo Elo. Fajny nick, polecam. Więc ty, pan z takim nickiem niecodziennym, wygrywasz drugie miejsce w tym konkursie. Więc teraz oczywiście poproszę o ten adres i tak dalej, i tak dalej, więc sprawdź twojego maila. I teraz lecimy dalej losować trzecie miejsce. Więc losujemy trzecie miejsce, czyli takie jakby ostatnie losowanie. Na szybko. Jakiś chyba drugi. O, K-View. Panie K-View, wygrywasz trzecie miejsce. Też poproszę cię o ten adres i wyślę ci paczkę za trzecie miejsce. Dobra, więc zwycięzcy już wyłonieni, no i teraz pewnie dużo osób zaczyna się kotłować, że dlaczego nie oni wysłali, niektórzy się bardziej postarali na napisaniu jakichś rzeczy, niektórzy mniej, no w każdym razie dałbym wszystkim, którzy napisali te maile, nagrody, no ale niestety takiej możliwości nie mam. Bardzo dużo osób naprawdę napisało coś długiego, różne ciekawe przygody spinningowe, więc za wszystko bardzo serdecznie dziękuję. No w każdym razie jednym zdaniem to po prostu no to konkursy takie są. Jest jeden, trzech albo tam kilku zwycięzców. Nie wygrywają wszyscy, więc mam nadzieję, że smutni nie będziecie i nie obrazicie się na mnie. Ale będzie jeszcze dużo konkursów, nie martwcie się. Może następnym razem wygracie, to właśnie wy, wy, wy. Więc to na dzisiaj tyle. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Pamiętajcie, żeby wejść na tego maila, bo wam zaraz odpiszę pewnie. Więc to tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Naka.